Hejka, tu ja, Katarzyna Białek. I wiadomość jest rozwiązana. Mangle to jest... Znam płeć Mangle. Mangle to naprawdę mężczyzna. Skąd wiem? No bo Mangle, bo przeznaczony na duński, to znaczy brakująca. A brakujący to by było bardziej imię dla mężczyzny. A tak poza tym Foxy to mężczyzna, prawda? Wiecie, który Foxy z Five Nights at Freddy's, Old Foxy i zwykły Foxy. To Mangle inaczej to Toy Foxy. Więc to jest moja teoria, ale nie, to nie jest teoria. Zagadka rozwiązana. Jeszcze dlatego Phone Guy, jeszcze zagadka o Phone Guy'u. Phone Guy to może być Phone Guy. Phone. No bo phone to telefon, telefonowy gościu. A phone to nie wiadomo, Phone Guy. A Phone Guy mówił, że Mangle to mężczyzna. Więc zagadka rozwiązana.